Trudne sprawy zniknęły gdzieś.
Zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże trudne sprawy.
Niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy. L P S, część druga. Wtedy Lady i Zuzia znaleźli papiery, a w nim rodzinne zdjęcia.
Patrz, co tu jest.
Widzę. Kto to może być?
Ale podpisane jest na dole mama.
O.
A może to jest nasza macocha?
Macocha?
Wtedy nie wiedzieliśmy, o co chodzi z tym zdjęciem i podpisano jaką, z jakąś panią i podpisane macocha. Musieliśmy się dowiedzieć prawdy. Musieliśmy się jej zapytać. Eee, mamo!
A może to jest jakiś...
Czy macocha? Dobra.
Hmm?
Co, o co chodzi z tym zdjęciem? Powiesz nam prawdę w końcu?
Pokaż.
Właśnie. Co to kurde za zdjęcie?
Chcemy się...
No to nasze zdjęcie rodzinne.
To nie jesteś ty!
Nasza... No właśnie.
Co kłamiesz? Czym to jest prawda, że mama jesteś macochą? Tak? No pytamy się to...
Dziewczyno, masz do pokoju. Nie chcę mi się dzisiaj o tym gadać.
No wytłumacz nam to!
No właśnie, ej no!
No!
Wtedy wiedziałam, że moja matka coś ukrywa. <laughs> Nie jest taka... Ona jest bezczelna. A ja pamiętam nawet w dzieciństwie...
Co się tak lampisz? Idź do pokoju.
W dzieciństwie yy, wiedziałam, że moja mama inaczej wygląda. Kot i Monika nazywa się, a nie jakaś duporela. Czyli pajęczynka jakaś, nie wiem. Nie obchodzi mnie, jak ona ma na imię.
Idź do swojego pokoju.
Nie.
Tak.
Nigdy nie od...
To może ty nam wytłumacz?
Nie, nigdy nie da... Nie dam słowa mojej matki. Nigdy.
Ale czemu?
Dlaczego twojej? Ej, no to jest jakieś bezczelne.
Czemu niby twojej, a nie naszej?
No właśnie.
Tak naprawdę to jest wasza macocha.
To prawda?
Wtedy jak się dowiedzieliśmy tego, że ona jest macochą, po prostu zgadłam. Nie mogłam w to uwierzyć.
Nie wiem, jak to się stało. Myśleliśmy, że coś innego przed nami ukrywa, a nie, że nie jest naszą prawdziwą matką. A jeżeli nawet nie jest, to co się stało z naszą mamą?
Aha, a co powiesz? Co się stało z naszą matką?
No właśnie.
Miała wypadek samochodowy, tak jak wasz tata.
Aha, nie wierzę w to. Nie.
To ona pewnie ich zabiła.
No co się tak lampisz?
No właśnie, odpowiadaj.
Sama się lampisz na mnie.
Odpowiadaj, a nie.
Tymi wielkimi oczami.
Się. No przynajmniej jestem ładniejsza.
Ty pip. Tak, na pewno ty pip.
Uciszcie się, pip!
Zamknij się, pip.
Morda w kubeł.
Jest.
Idź stąd.
Jak chcecie? Nie.
Nie chcemy już znać żadnej prawdy.
No właśnie.
Najważniejsze, żebyście się stąd wyprowadzili. To jest mieszkanie po naszej matce.
No.
Nie.
Zejdź ze stołu, brzydulo.
Tak.
To się lampisz na mnie.
Na ciebie nikt się nie będzie patrzył.
Przynajmniej jestem słodka. Przynajmniej jestem słodka, a nie tak jak ty. Ty wielkoludzie.
Moje siostry nie dowiedzą się prawdy. A właściwie to nie moje siostry, tylko jakby biologiczne siostry. Moja matka nigdy nie miała córek. Adoptowała je po jej matce. Niestety ona, ona jej, ona ich ma, matkę potrąciła. A jej matka potrąciła swojego chłopaka. Męża.
Nie, ja nie odpuszczę tego. Nie, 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 nie.
Musimy się więcej dowiedzieć.
No, ale ja się martwię o pioruna.
No.
Nie wiem, gdzie on jest. A twój Max?
Otworzę.
Co? O, zapraszam. Dzień dobry. Dzień dobry.
O Boże. Co to jest?
Co to jest? Co to jakaś dicho?
Zamknij się, to policja.
O matko.
Dzień dobry.
Jest pani matka.
Spodziewałam się najgorszego. Policja w moim domu.
Tak, a czego państwo chcą?
Przyszliśmy do waszej matki.
Ale to nie jest nasza matka.
O, dzień dobry. W czym problem? Pani podobno... No nie wiem. Pani zgłosiła coś na policję. Aha, tak. Dobrze. Dziewczynki, zaraz wracam.
Nie odzywaj się. Najlepiej, gdybyś nie wróciła w ogóle.
Ale mamo...
Ale ja nie wiem, co się dzieje.
Idź z nią. Mam ją gdzieś.
Ja nie wiem.
Martwisz się o nią.
Ja się o nią nie martwię, tylko prawda wyjdzie i tak zawsze na jaw.
No, tylko że prawda zawsze jest najgorsza.
No. Ja nie mogę wytrzymać, ja już niczego.
Czekaj.
Może zrób mi jedzenie, błagam. Zrób mi coś.
Zaraz wracam.
Bo już umrę zaraz.
Oj. Z drzwiami się coś stało.
Nieważne. Chciałabym... Przyznam, chciałabym mieć małe dzieciątka. Mm.
Nawet kotki, pieski. A to dla nich było.
Teraz ty otwórz.
Mm. Z piorunem chciałabym mieć dzieci.
Otwórz!
Nie! Zamknij się.
O, hej piorun. Hej.
Piorun!
Jest Lady? E, tak.
O, cześć, kochanie. Chodź, chodź, chodź. I co, wróciłeś z Hiszpanii?
No pewnie.
Jak się cieszę. Wtedy poczułam wielką ulgę, jak zobaczyłam mojego pioruna. I wrócił z Hiszpanii, ale mam nadzieję, że coś nie ukrywa przede mną. No chodź, śmiało, piorun.
Idę, idę.
Tak u ciebie było? A, dobrze.
Jak sama, widzisz?
Ja bardzo za tobą tęskniłam. Bardzo tęskniłam. A ty za mną, piorun? A ty za mną tęskniłeś?
No pewnie. Nie dość zatęskniłam, chciałam ci to dać. Będziesz moją dziewczyną.
No pewnie. Dziękuję. To był najlepszy dzień Lady, który został jej mężem. Nie dosłownie. Dziękuję ci, piorun. Ja nie wiedziałam, że ty... Aha. Nie spodziewałam się tego, co teraz dostałam. Piękna zaręczyny. Będziemy mieć na pewno ślub. Mhm.
A wiesz co? O, jakieś zdjęcie.
E, piorun, muszę ci wszystko wyjaśnić. Moja mama jest mato- macochą.
Naprawdę?
Naprawdę.
Uważam ją za dobrą.
Nie, ona nie jest dobra. Ona nie jest. Ym, no i popatrz, sama zdjęcie.
Faktycznie to trochę nie wygląda jak twoja matka.
No. I mnie to przeraża.
Jestem.
Gdy widziałam zdjęcie mojej półżony, zauważyłem, że muszę jej pomóc. Nie chcę, żeby trafiła za kratki.
Jestem. O, cześć Piorun.
Hej.
Popatrz! Dostałam pierścionek.
No.
Piorun spytał się, czy będę jego dziewczyną.
No to fajnie.
O.
Ale muszę jej coś powiedzieć.
No, gadaj.
Chodź do pokoju, nie chcę, żeby ona słyszała.
A piorun może, bo przecież to jest prawie rodzina.
No dobra.
Chodź, piorun.
Mm.
Coś się stało?
Właśnie.
Mm, tak.
Co?
Jestem w ciąży.
O matko. Wtedy się spodziewałam najgorszego. Moja siostra, piętnastoletnia w ciąży, nawet nie nastolatka, mogła się zabezpieczać. Matko, nie.
Mm, chciałam mieć dzieci, ale nie w tym wieku. No, nie wiem w ogóle, jak to wyszło. Nie spodziewaliśmy się, że będziemy mieć w tym wieku dzieci.
Coś ty z... Pip zrobiła!
Moja wina, że tabletki nie działały.
Ta tabletki nie działały.
Tabletki ciążowe nie działały. Na pewno.
Tak, bo ja jeszcze antybiotyki brałam i pewnie nie zadziałały.
Matko, ja się zawsze zabezpieczam.
No to my też, ale tak jakoś wyszło.
Nie, nie, ja wyjdę z siebie. Wiesz, co ma nasza macocha pomyśli?
Mam ją gdzieś, ona nie jest naszą prawdziwą matką.
Wiem. Wiem, wiem.
Najważniejsza jest nasza rodzina.
To się wyprowadźcie.
Ciąg dalszy nastąpi.